Witam! Tutaj Lenka zero cztery, to znaczy Lena, yy, nieważne.
Masz na kartę.
A, a ze mną jest...
I... Eee, żółtwo Biedronki. <laughs> Nie, tak jak macie w naszym kanale jestem Mati, gadamy na Skype'ie.
No...
Eee, jeśli, ja mogę podać swojego Skype'a, Leny nie podam, bo ile się nie zgodzi, bo ja się zgadzam to.
Nie no, ja też się zgadzam oczywiście.
Problemy. Bo jeszcze.
I zagramy sobie w Pokemon Black. Mateusz też będzie w to grał, ale niestety Mateusz nie ogarnia lagów, to znaczy Skype, yy, nieważne.
No ja już
Yy, no i nie udostępni nam ekranu, ale to nieźle, no bo mu się wtedy strasznie ścina.
Zapodaj Ja
Czyli nie będziecie widzieć ekran Mateusza, tylko mój, chyba że Mateusz nagra, ale wątpię.
do strony
<laughs> Bo Biedronka, no dobra, spróbuję, spróbuję udostępnić ekrany.
Próbowała trzy.
Weź tam na...
No tak, jak uda mi się to nagrać.
I jeden dwa,
Nie, nie uda mi się, sorry Mati. To możesz przestać udostępniać.
cztery.
Kurde, szkoda.
I czyli z Pokemon Black możemy zaczynać.
Może to są dwa,
My będziemy siedzieć intro aż... My będziemy siedzieć cicho, Boże, ja pierdolę. My będziemy siedzieć cicho i czekamy, aż intro się puści. No więc my się na razie żegnamy. Pa.
A to tak, bo coś to ma trzy kilometry, dziewczyno.
Pa.
Wiesz, jak żre prąd? To jest mocny silnik, żeby tam...
Mało ja nagrywam!
Mówię.
<laughs> Sorry za moją łapkę.
Takie bardzo. Ja się tym poczuł, że tym licznikiem,
A co tam jebać intro?
Za trzy cztery miesiące.
Lena, Lena i po pierwsze ci nie dałaś wygadać.
Roar, tak już tu Reshiram.
Bo ja zapłaciłam pięć tysięcy złotych.
Eee, no tutaj <laughs> sobie zapisaliśmy grę. Oczywiście nam się nie udało, bo bez dźwięku oczywiście nie dało się przesłać. Tego zaczniemy nową grę. Tak.
Tak, i jutro będzie u mnie Lena, więc pomoże mi za, zainstalować Kamację. Nie, nie wiem, czy...
Przepraszam, że widzicie, że już używam emulatora, ale muszę sobie trochę ściszyć. Tylko niech ja to znajdę. Przepraszam, że tego nie ogarniam, ale... Uff.
To się śmiejesz, głupia! To nie jest śmieszne! To jest masakrycznie śmieszne.
O, tak wystarczy.
No
Lena chyba się długie.
Ojej, ta myszka.
to dziękuję ci dużo.
O nie no, możesz. Ja wziąłem Tepiga tak jak Lena.
Ja mam same skomplikowane sytuacje, no ja nie mam nic w tym
Dobra, to ja nazwę się u mnie Lena, ty Mati oczywiście.
Ja nazwałem się Butler.
Kurde.
<laughs> Niepotrzebnie.
O.
Czy co to jest jakiś tyłek duży?
To zależy, o jakim Pokemonie mówisz.
O, o Snivy, bo ja jestem teraz Tepigiem.
O, Snivy! Ale wiesz, że Snivy to trawiasty, ale jest dobry. Ej, skoro ty wybrałeś Tepika ognistego, to ja wybiorę Ashawata wodnego.
Wiem.
Tak, wiem to.
Tak, będziemy nagrywać z ilu wersji Pokemonów? Siedmiu może? <laughs> Żartuję.
Nie no, bez kitu, może bez siedmiu.
No właśnie, bo tych wersji jest tak około trzydzieści parę albo więcej.
No nie, to jakoś
No, gdyby liczyć też oczywiście z przeróbkami, coś w stylu Pokémon Quartz.
nie chcę.
Quartz? Nieważne. Mm. Victory Fire, Blaze Black, World White. Volt White? Nie, chyba Volt.
Można, można powiedzieć, że jest około czterdzieści parę wersji Pokemonów.
No ja muszę to zrobić, bo to
No, a siedemset ileś Pokemonów ogólnie. Ale Pokemonów.
Znaczy ogólnie to jest siedemset ileś Pokemonów, ale w Pokemonach Dark Flame ja patrzyłem w Pokedexie i to mnie troszeczkę zdziwiło, bo myślałem, że jest jakieś siedemset rodzajów Pokemonów, ale się zdziwiłem, bo było ich tylko trzysta trzydzieści dziewięć, czy tam trzysta pięćdziesiąt dziewięć.
Nie, no bo posłuchaj, Pokémon Dark Flame jest wersją jedną z mniej nowoczesnych.
A, dobra, spoko.
A liczyć wszystkie generacje i szóstą, której wszystkie emulatory są podróbką. I to jest bardzo denerwujące, ponieważ tak wiem, jestem głupia, ciągle tego szukałam i przestanę.
Ej, no! Ej, oni mi telewizor zepsuli!
Nie, on jeszcze działa.
Mogę go włączyć? <laughs>
No i coś tam od profesorki. I've brought, I brought three Pokemon.
Czy czym się to steruje? Bo ja strzałkami nie mogę.
One for you and one for each of your friends.
Aha, moja...
Please settle your choice politely. Enjoy your Pokemon, Professor Fagot. To znaczy Juniper.
Nie,
O, tak liczyłam, że będzie jakiś shiny. A co tam? Wybiorę sobie...
Ale nie mówiłem, że mi komputer... No, bo, bo, bo Sonic mi przygryzł komputer!
nie, nie, nie. Lucy. To jest... E... Tak, z tym właśnie tak, o tak właśnie. Dokładnie z nim. I co?
Tak, wiem, że ruszam ekranem.
No, w warunkach wykopali i tak dalej, no, no strasznie. No nawet jest zaraz bo piszą.
Oj.
Eee, Lena, ile jeszcze mamy odcinka?
Mamo, nagrywam.
Rozmawialiśmy bardzo długo.
Zresztą to pogoda kontakt, tak?
E, nie wiem.
A raczej będzie, to jest taka jakby zapowiedź.
trzydzieści.
Znajomy.
To jest taki jakby zapowiedziały filmik, bo wiecie, no, bo dopiero to jest też drugi film, ale pierwszy się nie nagrał z dźwiękiem, bo musieliśmy zrobić jakąś muzykę i, i, e, tak, i, i możemy się tak Lena umówić, że ja opisuję filmy na podstawie tego. A czy będą też czasami filmy takie, że wiecie, że no wiecie, że
Aszałat.
że raz jestem ja, raz jest Lena, a raz jesteśmy we dwójkę, bo to tak chyba będzie najlepiej, że raz Lena nagra Pokemony, potem ja nagram jakąś inną grę.
Tylko niech znajdź sobie dobry do nagrywania program.
No wiem, bo ja akurat to sobie mogę w tyłek wsadzić. Poczekaj, chcę sobie sprawdzić.
Nie no, bo właśnie, tylko tak nie mów lepiej, bo widzowie będą się denerwować, no bo większość używa Frapsa właśnie. Podobno to jest dobry program, ale sorry, kiedy nim nagrywam, to mi tak laguje. O, jedno H P! Yes!
Wywalić w kosmos.
Ile dostanę expa? Pewnie dużo. O, czterdzieści trzy. No dobra. No, ile mi brakowało do wbicia levela?
Zapomnij.
O nie. Uff. No trudno.
Fajnie.
Lena, poczekaj, ja zaraz przyjdę. Yy, usterka.
Dobra.
Tak myślisz? Dobra, dobra, Niuniu, no nie przeszkadzam. No, no to buziak.
Ha.
Lena, lepiej zrób cięcie, bo to może trochę potrwać.
No, nie zrobię cięcia.
Dobra, no to ja będę za chwilę.
Chociaż właściwie zrobię cięcie. To my zaraz wrócimy. Pa.
Było cięcie czy nie?
Wróciliśmy. Tak, fajnie.
Tak, ja
Jej! To znaczy Mateusz wrócił. No dobra. Yy, I teraz Cheren wyleczy nam Pokemony.
to było raz za dwie minuty.
Może nie tylko Pokemony, hehe. Nie no. I będzie z nami walczył. Hey Cheren, how about you battle too? With all you know, I'm sure you can battle without turning into the room, the disaster area like I did.
Chyba ale w tej grze nie użyję ta.
Okej, spoko, czyli umie walczyć bez robienia bałaganu w takim po... Nie. Spokojnie. Ugh. Dlaczego używasz tej Whipa?
Ale to nie ja użyłam tej lupy.
A. Nie, po prostu to jest według mnie bardzo słabe, tak? Bo obniża tam chyba obronę. Albo tak. A.
Już sama nie pamiętam. Ale więc tak, od razu powiem, że Pokemon Black to moja ulubiona seria. Nie, i to nie i zaskoczę was, to nie jest Pokemon X i Y.
Bo Lena mi mówiła, że X i Y to są same podróbki podobno, są nie działa na żadną konsolę yy, i no coś tam, coś tam.
Yy, nie, ja, ja tak nie mówiłam.
A, ale mówiła, że jakieś nowe wersje nie działają, że coś tam.
Nie mówiłam o emulatorach na to, czyli najnowszej konsoli Nintendo, Nintendo trzy D S. Tak jak Wii U od Sony.
Dlaczego ja nie mogę biegać?
No bo musisz dostać te budki.
Aha.
A jakbyś dostał, to musisz przytrzymać Z. Oh. Oh. Sprawdzę sobie mojego poka.
Nie mogę ominąć tej rozmowy.
Jaka natura? E, to, to, to.
Rozmowa.
Uff, nie, mo- nie mogę sprawdzić. A, modest. Nature. O, czyli dobrze, dobrze. Świetna natura mi się trafiła. Bo to zależy od natur, ile ma H P.
Mogę iść? No nie, jeszcze matka się mnie uczepiła. Mój, mój Matlen. Puść mnie proszę, błagam. Już widzę, że będzie ciężko w tej grze.
Czyli mama wyleczyła nam naszego Oshawota. I już wiem, jak go, go nazwę. Pewnie niektórzy wiedzą. Fagot.
Mam zegarek.
Ty możesz swojego nazwać Kaleson, no, jak chcesz.
Kalefonu.
Okej. Wiecie co? Ja tutaj wyjdę z tego domku
I gdzie ja... O, ale mi już tak nie laguje jak na start.
i zapiszemy grę, bo pewnie większość wie dlaczego.
Ale na...
Sorry! Oddychaj! Zrobię ci usta, usta! Nie, zrobię ci masaż serca! O, iko, iko, iko. No dobra, masuj, ja oddycham! Szybko, pomóż mi!
Ja to gram i nagrywam. Nie.
Ratuj go!
Żyję.
Ty masujesz, ja mu robię usta, usta. Nie?
U.
Dzięki.
Nie mogę zapisać.
Nie wołam Natalki, bo nie zdąży i tak dobiec. Musimy go ratować! Dobra, masuj go po nogach, a ja go masuję po brzuchu.
Ty weź go sama raz.
Ty weź, mamo, nie.
Aha, czyli nie mogę zapisać gry. Czyli zapiszemy w sposób emulatorski. Chyba że teraz zadziała. E, czyli po prostu klikniemy Shift F jeden i gra się nam zapisała.
Coś nie pod...
Więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pożegnaj się.
Nara.
Widzimy się w następnym odcinku. Z czego nie wiadomo.
Ej,
To ja się z wami żegnam.